Serwus, witam Was w hodowli Duchy Gór. Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć trochę więcej o Azjatach i film taki dla fanów moich z YouTube, gdzie kręciliśmy te już filmy od 15 lat, filmy bardzo długie, filmy, które pokazują życie Azjaty, które opisują Azjaty, które opisują szczeniaki, jak powinien wyglądać ten Azjata, co powinien sobą reprezentować, jakie są typy głów były, no różne tego typu historie. Będę mówił pokazywał na przykładzie dzisiaj różnych psów. No to taki film w pigułce, on będzie też na YouTube dla tych, którzy te filmy lubią, które kręcimy już od lat, ale słuchajcie, bo ostatnio jesteśmy na TikToku, na Instagramie, od jakichś 2 tygodni dopiero. Dziękujemy, świetnie. Nie spodziewaliśmy się, że będą na każdym filmie dziesiątki tysięcy wyświetleń, więc chcemy dla Was, dla tych, którzy nas nie znają, dla tych, którzy nie znają Duchów Gór, a przypomnę, że hodowlę mamy od lat 20 i jesteśmy gdzieś 15 lat na YouTube. Jesteśmy dosyć znani, albo nawet bardzo znani, nie chwaląc się. No to dla Was dzisiaj powiemy ogólnie, bo zarzucacie mi na tym TikToku, że jak pokazuję na przykład szczeniaki, to nie omawiam rasy i tak dalej. No słuchajcie, to są już rzeczy tematyczne. Jeżeli pokazuję szczeniaki, to opowiadam o szczeniakach, a nie ogólnie o rasie. Dobrze, ale dzisiaj specjalnie dla Was powiem Wam trochę o rasie. Widzicie głowę tego psa? Najważniejsze w tym Azjacie, jeżeli chodzi o eksterier, i zobaczcie, jak on siedzi. To jest głowa. Zawsze się Azjaty czyta z głowy. I co jest w duchach gór u nas ważne? Słuchajcie, bardzo ważne jest to, żeby ten pies miał jak najlepszy rodowód. Ten rodowód taki musi być, no, nieskazitelny, żeby były grand czempiony Rosji w każdym rodowodzie, i od strony matki, i od strony ojca. Dlaczego? Bo to nam gdzieś w jakimś dużym stopniu daje gwarancję, że ten pies będzie taki, a nie inny. I patrzcie, będą tu różne, różne główki. Ach, on teraz się chce przymilać, on teraz się chce przymilać. O właśnie, Milak, Milak. Dobrze, Milak, Milak. To pokażemy na innym piesku, ty Milaku. Na innym piesku, tak? Na innym piesku milakowym. Na innym piesku milakowym to pokażemy, tak? Tą głowę, o co chodzi w tej głowie? Tu jest potężne przedpiersie, potężna kość i głowa. Jak najbardziej wypłaszczona musi być głowa, czyli przejście z trzewioczaszki do mózgoczaszki, tu ma być jak najbardziej wypłaszczone. Suche oko, suche oko, nieduże. Te oczy, które widzicie u tych Azjatów, jak im się leje, jak jest tak zwana diamentowa powieka, jak u Bernardyna, że wisi to oko i tak dalej, to jest cecha niepoprawna. Następnie zobaczcie, to jest pies rewelacja. I znowu się pochwalę, jak każdy u nas. Nie ma tych fafli zwisających. To u Azjaty nie jest dobre. Ani górne, ani dolne wargi. I teraz dlaczego? A wiecie dlaczego? Dlatego, że ten Azjata, jak on, taki dunio, taki, on taki kochany. Jak on A czy nam się to podoba, czy nie walczył, to jak jedną pyską stronę złapał, to drugą musiał oddychać. A tak, to co by ten pies zrobił, walcząc z wilkiem i tak dalej? Te fafle by wisiały, co by nie mógł nabrać powietrza. To już są psy tak zwane wydumki. Także tak Azjata nie powinien wyglądać. Do tych, słuchajcie, do tych teraz znawców z tego TikToka powiem tak. Jeżeli prowadzimy hodowlę lat 20, to coś potrafimy powiedzieć. No idą do mnie, tak jak powiedziałem, na różnych przykładach naszych psów, oczywiście z naszej hodowli, będziemy Wam opowiadać. O, tutaj, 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 tutaj. Co to tu przyszło? Co to tu przyszło? Jakaś księżniczka, jedna i druga, dwie księżniczki moje, kochane, tak? I zobaczcie znowu przykład tej głowy. Maksymalnie tutaj wypłaszczony. Głowa miała też, mogła mieć tępy klin, tak? I zobaczcie znowu, suche oko i zobaczcie, nie ma tych fafli wiszących. To jest cecha niepoprawna. Bo czasami już, jak słyszę tych znawców, którzy się tam wymądrzają, słuchajcie, i taka ważna rzecz, bo ja nigdy tego nie poruszałem, ale dzisiaj poruszę. Do tych hejterów, znawców, pseudo i tak dalej. Ja jeszcze miałem tą okazję, że uczyłem się od najlepszych. I jeżeli obrażacie nasze psy, jeżeli obrażacie, to tak jakbyście też obrażali nie tylko nas, tylko wspaniałych hodowców, gdzie dorobili się tych grand championów Rosji, gdzie mają za sobą olbrzymią pracę hodowlaną zrobioną, to również tych ludzi obrażacie, to nie tylko nas. Poza tym słuchajcie, nagrywamy film z dzieckiem i tak dalej. Trochę się opanujcie. Z nami takie rzeczy, takie chamstwo nie rezonuje po prostu. Jeżeli nie musi się wam podobać ten kanał, jeśli się wam nie podoba, co po niektórym oczywiście, bo większości się podoba, jak się co po niektórym nie podoba, to niech po prostu ten kanał opuszczą, nie wchodzą na niego, nie piszą, nie chamstwa, nie wymądrzają się, bo żeby się wymądrzać, to naprawdę trzeba mieć ogromną wiedzę na ten temat. A są też tacy ludzie, o ja miałem Azjatę, no i co z tego, że miałeś? To na podstawie jednego czy dwóch psów ty mówisz, jak powinien wyglądać Azjata, to jesteś dyletantem po prostu i tyle. Prawda, Potapciu? To są dyletanci, oni jeszcze nie wiedzą. Tak, jak powinien wyglądać taki pies. Psy są piękne, różne i też nie mówimy tutaj tylko i wyłącznie o tym, że ten pies ma być wielki, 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 wielki. Ale zaraz o tym powiem na przykładzie innego pieska. Prezentuję psa w takim pierwotnym typie, jakby wzorzec Azjaty, taki pies po prostu, no pies petarda, bajka. I też jak u mnie te głowy są wszystkie, zobaczcie. I to jest pies z Afganistanu rodem, czyli tam, gdzie były bajskie stada szły z Turkmenistanu, czyli najlepsze psy z możliwych. I to jest pies pierwotny, to jest pies pierwotny, to jest pies, którego w zasadzie no, takich psów już kompletnie nie ma. To jest pies, którym jeszcze nie zaczęliśmy kryć, ale będziemy nim kryć.
I zobaczcie znowu, zero fafla, prawda? Przepiękna głowa bez stopu. Suchutkie oko, tak ma wyglądać ten Azjata. Tak ma wyglądać i żebyście wiedzieli, to mniej więcej tak na szybko omówię. Pięknie kątowany pies. No to jest po prostu cacko, perła. I tutaj o tej wielkości. Owszem, ten samiec nie musi ważyć 100 kilo, to jest głupota, to jest idiotyzm. Samiec, który waży 70 kilo, Azjata 68 kilo, słuchajcie, akusz, babaj, najlepsze wzorce nasze rasy z Turkmenii. To na czym się mówimy? A nie spotykam się z opiniami, że no, taki sobie, średniak. Co to znaczy średniak? Ludzie, to nie o to chodzi. To tak jakby powiedzieć, że piękna kobieta to musi mieć 2,10 wzrostu, tak? Naprawdę? No nie za bardzo. To są psy, tutaj macie po prostu w naszej hodowli najlepsze z możliwych Azjatów. I nie jest to ego, słuchajcie, tylko to jest 20 lat pracy hodowlanej. 20 lat pracy hodowlanej, znanie hodowców, rozmawianie, uczenie się od najlepszych, takich jak Farida Bołkunowa, takich jak Nikolaj Klimowicz Pali, takich jak Tatiana Owsianikowa, no, takie jak Wiera Gulecowa z Czech. To jest setki, tysiące godzin rozmów. Jak nasi polscy starzy hodowcy, już niektórzy z nas odeszli, już niektórzy z nas, tych starszych hodowców, nie żyją, słuchajcie. Ale mieli wspaniałe kiedyś psy. A dzisiaj jest tego towarzystwa mnóstwo, tylko nie ma dobrych psów. I to nie jest tak, że jak myślicie sobie, że jak zobaczycie te psy u mnie na tych filmach i myślicie, że każdy Azjata tak wygląda. No niestety nie. Dzisiaj nie jest problem kupić psa, ale dobrego psa ogromny problem kupić. To jest ogromny problem, tak? Awguś, co jest nasze cacko? To jest perła też. I wcale ten pies nie musi mieć 100 kilo, ale też nie może ważyć 40 samiec, bo to też nie jest nieporozumienie, tak? To też jest nieporozumienie. Dobra. To trochę żeśmy o tych typach porozmawiali, o tych Azjatach, o tych głowach, tak w pigułeczce takiej malutkiej, specjalnie dla Was. Do kogo pasuje ten pies? Słuchajcie, do wszystkich normalnych pasuje. Czy do dzieci? Tak, wychowaliśmy od becika dwójkę dzieci z Azjatami. Dwójkę dzieci żeśmy wychowali i pasuje do każdego. To jest pies przede wszystkim, słuchajcie, pierwotny. I jak my mamy tutaj, się mówi na primordial blood, czyli co to znaczy? Czyli pierwotna krew. I teraz tak, no znowu powiem o tych mongrelach. Niektórzy piszą tak, wymaga koniecznie szkolenia. Koniecznie szkolenia. Nie wymaga żadnego szkolenia. Wręcz to jest niepotrzebne, bo to jest pierwotna rasa. Zostawcie tego psa w spokoju, dajcie mu się rozwinąć. Zwłaszcza szczeniakowi, czy psu, który jest mniej dotykany przez człowieka, tym jest lepszy. Wienka, chodź na to, chodź. Chodź Wienka, chodź. Chodź Wienka, chodź, chodź. Chodź kochana moja, chodź kochana moja najdroższa. Więc on nie potrzebuje szkoleń. Pewnie chcecie coś psa nauczyć, tak jak każdego innego możecie, bo to jest bardzo inteligentne zwierzę.
Natomiast macie się czuć z nimi bezpieczne. One same z siebie potrafią iść i was obronią, bo jak was tylko będą kochać. I bo one to w sobie mają, mają to w genach. Oczywiście jak mają te pochodzenie super, jak mają ten świetny rodowód, jak my znamy ich poprzednich rodziców, bo psy bez rodowodu, tak jak wam ktoś opowiada jakieś takie banialuki, głupoty, że o, tam co ci rodzice nie zrobili, kim... Proszę przedstawić dokumenty na to. Wszystko to musi gdzieś mieć jakieś poparcie. Wtedy my możemy powiedzieć o tych Azjatach coś dokładnie, prawda? Także wystarczy je kochać, to jest pies dla każdego. To nie jest pies do bloku, absolutnie nie. Ale też nie potrzeba, nie musicie mieć hektarów albo jakichś wielkich działek. Albo tak jak niektórzy mówią, koniecznie wymaga szkolenia. Żadnego szkolenia. Pierwotność, słuchajcie, czytajcie ze zrozumieniem. Jeżeli coś jest pierwotne, to się je zostawia pierwotnym. To nie jest wilczur, który chce pracować dla człowieka. On pracuje w inny sposób. Macie się czuć bezpieczni i bezpieczne. I od tego jest ten pies. Emocji było w tym filmie, ale już jesteśmy z malutkim szczeniaczkiem pięknym, który ma tydzień, jeszcze nie otworzył oczków. I słuchajcie, możecie u nas zamawiać te psy, te najlepsze psy z tym przepięknym pochodzeniem. Psy naprawdę mocne, ale przede wszystkim Azjaty. Azjaty, nie mutanty, ale psy piękne, też potężne, słuchajcie. To jest pies, który no, musi mieć, pamiętajcie, ten rodowód ekstra, bo to przez ten rodowód dowiadujecie się też o zdrowiu tego psa. Jeżeli w poprzednich 12 pokoleniach wszystko było zdrowe, to raczej będzie wszystko dobrze i tutaj. Czy się może zdarzyć? Słuchajcie, zawsze coś się może zdarzyć. Kiedyś pani powiedziała tak, no ten pan powiedział, że to nie jest odkurzacz. Pewnie, bo do odkurzacza pani dopłaci 150 zł i pani przedłuży na 5 lat gwarancję. To jest zwierzę, istota, kochana. Zamawiajcie te psy, jak chcecie mieć coś dobrego. Nie szukajcie dziadostwa. To wam tylko powiem. Musi to być jak najlepsze z możliwych. I słuchajcie, magia duchów gór zawsze z wami. Trzymajcie się, cześć.